Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na taki filmik mocno praktyczny o tym, jak szukać ubrań na Vinted. Jak ja szukam ubrań na Vinted, przysięgam, że dziewięćdziesiąt procent mojej szafy to są ubrania z Vinted. Nawet byłabym w stanie zaryzykować, że więcej. Jestem absolutną fanką tej platformy i po prostu spędzam na niej godziny czasami. Naprawdę. Dla mnie Vinted jest jak TikTok i trochę mnie to przeraża. Dosłownie dochodzę do takiego wniosku, że mnie by można było zatrudnić, wiecie, taka praca, że ja komuś szukam ubrań na Vinted, bo i tak już tyle czasu na to poświęcam, to przynajmniej coś pożytecznego by z tego było, bo ja już nie mogę kupować czasami więcej ubrań. Dobra, koniec o mnie i przechodzimy już do konkretów, bo jeszcze taka ciekawostka na wstępie. E, bardzo się chciałam Wam dać serio jakieś takie przydatne wskazówki, a jednocześnie e, wykorzystać to, co ja już znalazłam, więc w nawiązaniu do tego, co e, mówiłam w poprzednich filmach odnośnie jakichś trendów, też niektóre rzeczy po prostu uważam, że są takie w trendach przez cały czas, więc dostaniecie konkretne linki, wyświetlę Wam to, co ja znalazłam i może komuś się przyda. Wiadomo, nie będzie tego jakoś bardzo, bardzo dużo, ale jeżeli ktoś jest na czasie, no to taki gratis ode mnie dla Was. Na czasie w sensie, że jesteś na bieżąco z moimi filmami? Wskazówka numer jeden to bądź kreatywny i przewiduj różne sytuacje. Mam tutaj na myśli konkretnie to, że ludzie naprawdę dziwnie opisują swoje ubrania czasami. Albo my mamy czasami, jak nazywam jakąś rzecz, którą większość ludzi jednak nazywa inaczej. Na przykład um, ja miałam tak bardzo długo, że szukałam jakiejś kamizelki Westa i ja ją cały czas na przykład właśnie opisywałam kamizelka West i tak dalej i faktycznie wtedy było ich jakaś część, ale bardzo dużo też ich nie było, bo bardzo wiele ludzi opisywało ją jako y, kamizelka bez rękawnik. Więc naprawdę polecam być bardzo, bardzo y, takim kreatywnym i myśleć, jak inni też mogliby to na przykład nazwać. Y, na przykład ostatnio szukałam paska mm, takiego metalowego i właśnie też nie wiedziałam do końca, jak to opisać, no więc tutaj weszły mi różne pomysły. Faktycznie nie było to takie łatwe, musiałam e, popróbować na różne sposoby. Spróbowałam na przykład tak, że biżuteryjny pasek, pasek metalowy, pasek ozdobny. I właśnie idąc takim tokiem udało mi się w końcu znaleźć taki mój wymarzony. Znalazłam też jeszcze inny tego typu, więc też Wam właśnie tutaj Pokazuję, podlinkuję i może jeśli Wam się podoba, no to w taki sposób to znalazłam. Na miejscu drugim chciałam, może trochę w nawiązaniu do tego poprzedniego punktu, powiedzieć, że ja traktuję wyszukiwarkę Vinted jak wyszukiwarkę Google'a. Ja naprawdę nie wpisuję tak typowo tych rzeczy w stylu mm, biała bluzka, tylko wpisuję na przykład ym, jakiś biały, bawełniany long sleeve, od razu takie konkrety, o co mi chodzi. Naprawdę tam jest bardzo dużo jakichś filtrów, ludzie w opisach, to też jest jakby, mm, ta trafność jest dopasowywana na, na podstawie też tego, jaki opis zamieściły dane osoby, więc na przykład moją ostatnią kurtkę, którą szukałam, wpisałam po prostu, o jaki vibe mi chodzi i wpisałam, że to ma być kurtka taka z lat osiemdziesiątych, jakieś bufiaste rękawy, dokładnie ją opisałam po prostu. I na przykład no nie wpisywałam tylko skórzana e, czarna kurtka, tylko już naprawdę takie konkrety też, żebym nie musiała spędzać właśnie na tym tyle czasu e, i żeby już mieć takie konkrety, żeby musieć się przekopać przez, no pewnie myślę, że kurtek skórzanych to są e, setki stron, więc też Wam tutaj zamieszczam, co udało mi się w trakcie poszukiwań kurtki znaleźć. Porada numer trzy to dajcie się poznać algorytmowi. Według mnie z Vinted jest trochę jak z TikTokiem. Im więcej go przeglądamy, pokazujemy, co nam się podoba, wpisujemy różne tagi, dodajemy do ulubionych, tym Vinted lepiej wie, co nam się podoba, jakie ubrania nam sugerować. I ja na przykład w ogóle nie przeglądam głównej strony, tylko zawsze wchodzę w zakładkę Wybraliśmy dla Ciebie i uwierzcie mi, że już po czasie, kiedy ja już jestem, po prostu mam mnóstwo tych ubrań w ulubionych, no to podsuwa mi Vinted takie rzeczy, że po prostu czasem już muszę, nie mogę tego oglądać, bo wszystko bym chciała kupić. Więc to jest naprawdę taka mocna rada. Kolejna porada to jest to, żeby się nie zniechęcać. Ja wiem, jak to brzmi, ale chodzi mi o to, że czasami trzeba właśnie dać trochę czasu temu algorytmowi, żeby on dla nas coś, czego my szukamy, wyszukał. Chodzi mi o to, że naprawdę trzeba poprzeglądać wiele jakichś takich modeli, że nawet jak czasami nie wpadniemy już, jak coś opisać, no to właśnie Vinted jakimiś takimi, nie wiem, jak on to robi, no ale szukając w jakichś algorytmach, naszych wcześniejszych wyszukiwaniach, wiedząc, jaki lubimy po prostu vibe, często podsunie nam to po jakimś czasie, albo właśnie no, ludzie dodają codziennie te ubrania, więc faktycznie na przykład czasami tydzień trzeba odczekać. Ja teraz e, szukałam mm, takich e, bale, baletek, jakichś takich e, vintage botków e, i przy okazji właśnie znalazłam też więcej takich modeli, więc tutaj Wam wstawiam. Ja mam rozmiar trzydzieści siedem, więc no jest to dosyć mocne ograniczenie, Ale też może komuś się spodoba. No i bardzo, bardzo długo się tego naszukałam, naprawdę. Tu na przykład wpadłam w taką mm, pułapkę, że aż zbyt dokładnie coś opisywałam, a trzeba było się cofnąć i napisać po prostu um, baletki, vintage, retro i trochę dłużej mi to zajęło faktycznie, no ale w końcu doszłam do tego, co chcę. Porada numer pięć. Poznajcie ciekawe tagi, hasztagi odnośnie ubrań, jakichś styli. Na przykład na TikToku jest pełno takich filmów, gdzie dziewczyny właśnie wpisują, jak opisywać swoje ubrania, żeby mm, szukać właśnie takich ubrań w fajnym stylu, bo czasami może nie konkretnie nam chodzi o jakiś top i nie mamy konkretnego zamysłu, ale na przykład wiemy mniej więcej, jaka nam się estetyka podoba. Na przykład ja moje najlepsze topy szukam pod ym, opisem emo, grunge, gothic, furry, gdzie ja nie jestem ani emo, ani grunge, ani nic z tych rzeczy, ale po prostu na imprezę podoba mi się jakiś taki vibe tych ubrań, e, więc jeżeli szukacie na przykład jakichś topów, ale nie macie skonkretyzowanego, no i w sumie do spodni i tak dalej, to oczywiście też działa. To są takie te, które ja podpowiadam, żeby szukać, no ale jest ich pełno. Na przykład mm, też uważam, że niektóre tagi, na przykład Y dwa K, no jest już zbyt taki popularny i ludzie się nauczyli, że właśnie warto tak opisywać te rzeczy i aż za dużo jest tych tam ubrań, które no jakby w ogóle nie są Y dwa K, więc że właśnie szukać takich bardziej unikatowych tagów, żeby właśnie dochodzić do, do jakichś takich konkretnych ubrań, a nie znowu musieć scrollować i odrzucać wszystko to, co jest niezgodne z opisem. E, na przykład tutaj moja znowu historia z tej zimy. Szukałam takiego swetra, który będzie taki mocno vintage, z jakimiś takimi napisami, taki w stylu, bym powiedziała, trochę takiego informatyka. No i Boże, ile ja się naszukałam, wpisywałam jakieś nadruki, vintage styl e, i dopiero gdy wpisałam cyber e, sweter, czyli taka estetyka właśnie związana z grami i tak dalej, no to znalazłam taki, jaki chciałam. Mogę Wam pokazać mniej więcej, o co mi chodziło. E, więc naprawdę bądźcie na to czujni. No więc ja uważam, że to serio działa i, i polecam szukać jakichś takich naprawdę ciekawych tagów. No i porada numer sześć, czyli to, co wszyscy lubimy najbardziej, czyli nie wydawać nadmiaru pieniędzy. E, I często, jeżeli znajdę na przykład coś, co jest z sieciówki i na przykład, nie wiem, jest to powiedzmy sweter z Zary i nagle patrzę, że ktoś go wycenia i po prostu sprzedaje normalnie w takiej samej cenie, jak jest na stronce, no to zazwyczaj scrolluję, patrzę podobne rzeczy i właśnie to się głównie odnosi do tych rzeczy z sieciówek. No więcej niż jedna osoba je wstawia i można sobie fajnie po, po prostu poszukać cenowo, porównać to Mm, więc właśnie ta zakładka, żeby wejść w jakieś dane ubranie, nawet jeżeli cena nam nie odpowiada, bo uważamy, że ktoś to przecenił, no to schodzimy na dół, czy też właśnie jak jest na telefonie, no to w drugą zakładkę podobne rzeczy i mówię Wam, że w dziewięćdziesięciu procentach znajdziecie podobną rzecz. No w sensie tą samą, tylko w niższej cenie i na przykład ktoś nie opisał ją jako nowa z metką, tylko w stanie y, bardzo dobrym, czy coś takiego. To już by było na tyle. Może jak mi nasuną się jakieś nowe takie tipy, to za jakiś czas nagram drugą część. Y, no ale teraz myślę, że to na razie już starczy. Też powiedzcie mi, co myślicie o tej formie, że pokazuję Wam jakieś już konkretne przykłady. I co byście może powiedzieli w ogóle na takie filmiki, w których ja bym pokazywała, co wyszukałam, żebyście Wy nie musieli tracić czasu, ja to i tak robię przy okazji i szkoda, żeby te rzeczy po prostu się marnowały, więc no czekam na Waszą opinię. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że było to dla Was przydatne i pa pa!